Mamy nowy poranek, a my jedziemy windą na śniadanko. Podobno ma być na piątym piętrze. Już nie wiemy, co jest grane. Z reguły śniadanka są na parterze albo na minusie, a tutaj na piąte piętro idziemy. No i wyszliśmy z windy i dostaliśmy się do restauracji, która jest na dachu budynku, a teraz jesteśmy na takim tarasie. Taras wygląda tak, jest piękne słońce i taki mamy widok. To jest restauracja, w której zjedliśmy sobie śniadanko, a tam za oknami widać taras, na którym siedzieliśmy i mieliśmy widok na miasto. Wychodzimy z naszego hotelu i wybieramy się na zwiedzanie miasta. Takie schody prowadzą do recepcji. A tak ładnie prezentuje się nasz hotel z zewnątrz. I obok jest siedziba pracy premiera, dawny zajazd kastylijski. Dzisiaj w słoneczku jest bardzo ciepło i pościągaliśmy bluzy, bo fajnie grzeje. A my przyszliśmy właśnie do dolnych ogrodów Barrakka i podziwiamy widok na zatokę. Taki mamy widok z naszej ławeczki. Ale jaki on hałas robi, nie? W ogrodach tych można zaznać ukojenia podczas upalnego popołudnia. Pewnie mieszkańcy sobie tutaj przychodzą, siedzą w cieniu. Są tutaj bardzo ładne ławeczki. Piękny widok, łódek od wody. Super miejsce na spędzenie czasu. I z ogrodów tych widać pomnik wojenny. I to jest pomnik upamiętniający oblężenie Malty podczas drugiej wojny światowej. No i stąd widać tą latarnię morską, ten cypel i most, który próbowaliśmy wczoraj sforsować. Tam jest ten most, na który nie potrafiliśmy wejść wczoraj. A tam jest Muzeum Wojny. Też tam nie byliśmy. I mają tutaj też śpiącego rycerza. I jest zaraz obok tego pomnika drugiej wojny światowej. A tak wygląda całkowita panorama z naroża ogrodów Barrakka Dolnych.
Co fajnego na Malcie, to tutaj w tych wszystkich ogrodach miejskich jest darmowe Wi-Fi i są darmowe toalety. Teraz przeszliśmy na drugą stronę drogi, jesteśmy pod tym yy, pomnikiem drugiej wojny światowej. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. W środku tutaj jest taki wielki dzwon, a tam w dale widać ogrody, gdzie byliśmy. O, i Sońka macha. No i śpiący rycerz, ale w porównaniu z naszym Giewontem to ma dużo cieplejsze warunki. Przyszliśmy teraz do szpitala rycerzy maltańskich. Jest to najdłuższy oddział na świecie. Tak wyglądał ten szpital. Niesamowicie. Dostaliśmy taką aplikację do y, zwiedzania i będziemy podążać za jej. Y, o, a tak wygląda ta rozszerzona rzeczywistość z tej aplikacji. Sonia filmuje wnętrze i nałożony jest na to taki tańczący rycerz. Tak to tutaj wyglądało w średniowieczu. Dziękujemy panu. Teraz wchodzimy do kaplicy Błogosławionego Sakramentu. Kaplica szpitalna. Dość malutka i nieciekawy zapach tutaj jest. O, to jest kopuła tej kaplicy. Ale tutaj jest piękny dach. Wspaniale to wygląda. Słońce grzeje, ale jest przyjemny wiaterek. Mamy widok na zatokę, na muzeum. Pięknie. A tu powiewa flaga maltańska. Wchodzimy teraz w korytarze tego kompleksu. Widać tutaj rycerzy maltańskich. A prosto z tego korytarza weszliśmy do jakiejś sali teatralnej. Tak to wygląda. Nikogo tu zupełnie nie ma. Więc chyba jesteśmy tu nielegalnie. Wow, a tu jakie piękne schody. Znaleźliśmy jeszcze jakiś balkon. Wchodzimy tam. Ale ciemno. O kurczę, to jest ten teatr. Balkon teatru.
A teraz mamy salę La Cassier. Cokolwiek to znaczy. Całkiem ładny kwadrat. Teraz weszliśmy w jakieś węższe korytarze i jest tutaj więcej światła. I widać tam jakąś kolejną salę. Sonia mówi, że wie, gdzie nas prowadzi. A ja nie jestem taki pewien. Wchodzimy teraz do hologramu Valletty.
I am Jean Parisot de Valette, the forty-ninth Grand Master of the Order of Saint John. Well, used to be.
Jak Sonia znalazła to miejsce, to miało się to nazywać, czy było to opisane w internecie jako szpital podziemny. Póki co cały czas byliśmy nad, nad ziemią, ale w końcu żeśmy zeszli w dół i zaraz wam pokażemy, jak te podziemia tutaj wyglądają. No były tu dość komfortowe warunki, sofy, duży kominek, także rycerze mogli sobie wypocząć. I tu w końcu dotarliśmy do tej sali szpitalnej, która była w internecie. Tutaj odbywają się imprezy, są tutaj porozstawiane takie stoły i takie wielkie weselicha jakieś się tutaj wyprawia. Takie widzieliśmy zdjęcia. Wyszliśmy już z muzeum. Bilety kosztowały sześć euro za osobę dorosłą, więc nie było to tak tanio, no ale nie było to jakieś bardzo drogo. Polecamy szczególnie w letnie, upalne popołudnia, czy południa, <laughs> gdzie jest najcieplej, bo było tam bardzo, bardzo chłodno. Super wnętrza, ciekawa architektura, można się coś dowiedzieć o pięćset, pięćset lat temu, jak to tutaj działało na Malcie, o tym zakonie i o różnych innych rzeczach. <laughs> Uh, mądrego to dobrze posłuchać. Zapuściliśmy się w gąszcz wąskich uliczek Valletty i trafiamy co rusz na piękniejsze zakątki. Tu mamy jeden łącznik, tam w dali jest następny i uliczka ciągnie się i ciągnie. Jesteśmy teraz na placu teatralnym. Tak wygląda tutaj z podwyższenia ta scena i krzesełka w tych ruinach. Tam jest ten taras, na którym byliśmy wczoraj. Taki mamy piękny widok na tutaj główne kamieniczki na deptakowej części Valletty.
Od śniadania już trochę zgłodnieliśmy. Przyszliśmy teraz właśnie do takiego małej knajpki i zamówiliśmy sobie ftiry, czyli takie charakterystyczne maltańskie kanapki. Tak one tutaj wyglądają na ladzie. My wzięliśmy ostatnią klasyczną z tuńczykiem. A na tym wyjeździe Sonia wyjątkowo zupełnie nie jest głodna, tylko ja cały czas marudzę, że musimy iść coś zjeść. I najlepsze jest to, że w tle gra polska muzyka. <laughs> Przyszły kawusie i kanapeczki. A Sonia walczy z wiatrem. Taka buła wielka?
Za, za dużo, tak jak mówisz, za rzadkie są. Bo takie, jak jechaliśmy, to wzdłuż drogi były takie żółte wszędzie, takie drobne, takie margaretki. Tam było czerwone. Albo tam. Chodź tam.
Jedno gówno na całej wyspie i musiałem w nie wdepnąć. <laughs> Po prostu. I szukamy teraz trawy. Trzeba powycierać buta.
Fontanny.
Albo... O. No. Są pomysły. Sonia mówi, najbliższa trawa <laughs> na Sycylii. <laughs>
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn.
Jesteśmy teraz przed zajazdem kastylijskim. Jest to jeden z ośmiu zajazdów, które były tutaj na Malcie. Służyły one na nocowanie dla rycerzy maltańskich, którzy przyjeżdżali na wyspę. Oprócz takiego kastylijskiego był tu też zajazd włoski, prowansalski i po prostu rycerze z danej części Europy przyjeżdżali i byli lokowani ze swoimi ziomkami. Teraz w zajeździe kastylijskim jest siedziba premiera. Tam przedtem byliśmy przy zajeździe kastylijskim, a tutaj mamy zajazd włoski. Jest teraz tutaj siedziba muzeum. Wzdłuż głównej ulicy tutaj w Valletcie jest taki pomnik i jest tutaj upamiętnienie Daphne Caruany Galizii, która była dziennikarką i została wysadzona w ataku bombowym pod jej własnym domem. Była dziennikarką śledczą i rozwiązywała różne zagadnienia finansowej i politycznej korupcji na Malcie. Po raz kolejny za granicą trafiamy na ślub jakichś ważnych ludzi. Uuu! Uuu! A tu mamy pomnik królowej Wiktorii.
Take that off, number thirty-four in uh, Valletta.
Wchodzimy teraz do Bazyliki Matki Bożej z Góry Karmel.
Fest, full fest hela dagen. Från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det är full fest, full fest hela dagen.
Jest już wieczór, a my trafiliśmy do takiej klimatycznej pizzerii i czekamy na nasze pizzki. Sonia ma margaritę z mozzarellą z mleka z bawolic. A ja mam prosciutto i pieczarki. I już zajadamy.
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det Magra och tjocka, vi ska ha det bra, Ja, klappa takten alla var barn. Full fest, full fest hela dagen. Med mjöl från livets grotta.
Zjedliśmy pizzę, była przepyszna. Potem przespacerowaliśmy się po Valletcie. Pięknie oświetlone są wszystkie budynki. Teraz przyszliśmy już do hotelu i jak to przystało na emerytów, chce nam się spać już o dwudziestej. Do jutra, pa pa.